Siemano, z tej strony fifo kropka p l i witam was serdecznie już w trzecim odcineczku, ale nie wiem, czemu ja się ze wszystkiego tak cieszę. Dam na easy, bo to, co teraz zobaczycie, to, to no masakra. Ym, więc no patrzcie, patrzcie, tak naprawdę to się stało. Mówię prawdę, takie rzeczy się dzieją teraz na świecie, ale o! Popatrzcie, tam jest od razu nasza wioseczka. Mówiłem, że to już jest trzeci odcinek. Ha! Kurde, dwa creepery w jednym miejscu. Nie, ja po prostu zwariuję zaraz w tej grze. Patrzcie, jeszcze tu zombie. Nie, nie, kurczę, na easy przecież nie ma potworów w ogóle. Na easy nie ma potworów, a patrzcie, tutaj creepery łażą. Nie, nie! No i słuchajcie, drugi raz w tym odcinku, kurde. Ej! Co, coś mi się stało z tym. Coś mi się jakoś... E, e, ostatnio się jakoś randomowo respie, a nie tam, gdzie zawsze w jednym miejscu. Ale dobra, słuchajcie, szybko uciekamy, uciekamy, bo patrzcie, tam, tam są creepery, tutaj jest ten, no. Szkielecik, tam jest creeper i zombie. Tu jest pająk jeszcze, nie, nie, po prostu... Pająków to ja mam dosyć w Minecrafcie, powinno ich, powinno tutaj nie być creeperów. Dobra, przynajmniej byłem w wodzie i przynajmniej tutaj są, są zombiaki. O nie, tu są zombiaki. Słuchajcie, ostatnio tutaj zginąłem i tutaj... <laughs> Nie, dobra, słuchajcie. Mam też inną opcję, sorry, ale dam na peaceful. Tak, dam na peaceful, bo po prostu ja się już tutaj poddaję. Ale czemu na easy były potwory?
I to tak dużo.
Dobra.
Mam nadzieję, że tak się już nie stanie.
Popatrzcie. <laughs> Dalej to samo. Słuchajcie, możecie się z tego śmiać, co tutaj się dzieje. Też się sam śmieję, jak wiecie. Tutaj ta owca, co żeśmy ją przed chwilą uderzyli. Tutaj krowa, mandzio pewnie. Ty, patrzcie! I potworów nie ma. Przełączyłem na Peacefula i potworów od razu nie ma. Fajnie. Myślę, że ten odcinek będzie trochę dłuższy niż wszystkie, ale słuchajcie, nie jestem pewien, bo ja mam trochę za wolne Wi-Fi na takie długie, że półgodzinne jakieś filmiki. <clears throat> O, siema krzaczek. Krzaczka trzeba zniszczyć. Krzaczek jest nieładny. O, patrzcie! Ale, ale to, że chyba wywaliliśmy te wszystkie potwory nasze, to nam to od razu itemy po nich zostawiło czy coś. Ale czekajcie, ja tutaj zginąłem i tutaj nie widzę swoich, swoich tych chest, chestplate'u nie widzę na przykład. A nie, dobra, tu są te rzeczy, oby.
No nie, kurde, nie ma mojej zbrojki. Słuchajcie, chyba że tutaj gdzieś w tym, w tym polu. Chociaż nie, no tutaj są jeszcze jakieś itemy, ale... Patrzcie, mojego chestplate'a nie ma. Dobra. Słuchajcie. O, tu jest! Jaki! A ja myślę, kurde, nie ma mojej, mojej zbroi, trudno. Trudno, a i tak nagle. O, jednak. Kurczę, ale jasno wy tam macie. Tutaj, widzicie, tutaj jest Iron Chestplate napisane, teraz go założyłem. Słuchajcie, widać, mamy tutaj naszego skina. Tak, dzień dobry. I słuchajcie, ja myślę, żeby, że zrobię tą serię z Lego Przygody i T P, bo po prostu, no, widzę, że coś tam łapkujecie, słuchajcie. Myślę, że Lego Przygoda będzie i że będzie tak, że to. I że będzie tak, że...
Narysujemy coś?
A, popatrzcie, jeszcze taka ciekawostka. Nie, lepiej, lepiej tak nie będę robił. Patrzcie, ciemno w moim... Chociaż...
Rysować, to chodź, będziesz rysować?
Słuchajcie, ej, ja nie wiem, czy ja, czy ja w tej wiosce... A nie, to mają być przygody, dobra, słuchajcie. Słuchaj ta, ja tutaj okradam wioskę w nocy, a w dzień uciekam gdzieś tam w dalekie rejony tego świata.
Rysujesz?
I na wyspie sobie zrobimy dom.
Tak.
Chyba że wyspy nie będzie, to nie.
Dobra, ja sobie takie żarty strzelam teraz, ale naprawdę. O, patrzcie, słuchajcie, drabinę w ogóle fajnie było.
I tu, i tu, i tu jest domek.
A nie... Jaki jestem dekl po prostu.
Okienko.
Tam jeszcze jest taki fajny balkon, jak widać, do zebrania, ale najwyżej innym razem.
Drugie okienko. I tu takie drzwi.
Trzy drabiny?
A tu komin i biureczko.
Tam ich było więcej. Patrzcie, ile tutaj powinno być. Jeden, dwa, o, muzyczka, patrzcie. Patrzcie, muzyczka. Tu, tu, ru, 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 ru. Patrzcie, tutaj się podsadzimy. O nie, tak ciemno nagle. Nie lubię, jak jest w tej grze ciemno. Nie... O, zebrało się nam. Dobra. Ty patrzcie, ale w ogóle jak się szybko kością y, wszystko kopie. Y, y, y. Czyli w sumie kości są dobre do kopania. Tak na dobrą sprawę, ale... Ym, kurczę. Patrzcie, w ogóle ja tutaj...
Tutaj ja muszę się trzymać.
Tutaj nie wiem zbytnio, jak to skopać fajnie.
Brałam.
Ale kopiemy, kopiemy, kopiemy i się gdzieś tam dokopiemy. Tylko nie wiem, gdzie jeszcze. To jest problem.
Po prostu, że Takiej opcji nie było.
Patrzcie, ile my tego dopiero... Ile?
Znaczy nie tak z głową to no nieważne.
Sześć... Sześć... Sześć tego dopiero mamy. Słuchajcie, czy ja tutaj mogę...
Nie bardzo nie powiedzieć.
Mm, a poza tym, co z tego, że jestem na pustyni, ja to mam gdzieś.
To właśnie wiedziałam, że wieczorem, czy nie?
Jak wybiorę sobie Steve'a, zwykłego.
Słowo?
Nie autoplay controls, nie.
Myślałam.
O, settings. I teraz będzie... Damy też na sześćdziesiąt dwa, tak myślę. No i sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa. Control, grafika. No.
Mhm.
Słuchajcie, ale...
Co?
Dobra, po prostu... Stuk, stuk, stuk. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się nie znudzi, tak jak moim kolegom poprzedni.
Nie wiem, czy mogę wstać
Yy, myślę, że ten będzie już lepszy. Tylko sorry, że teraz was właśnie zanudzam. Ale no popatrzcie, popatrzcie. A w ogóle ja głupoty robię, że ja się wtedy podsadzałem tym gravelem, bo słuchajcie, jak sobie oglądniecie, jak strollować kolegę na,
wcześniej. Nie wiem, Martyna przyjdzie, nie wiem.
na parę tam, nie wiem ile, ale na ileś tam sposobów, to, to, ym, to, to, to zobaczycie, jak tam można kogoś strollować właśnie za pomocą tego, co ja.
Przyjechała, bo w ogóle nie wiedziałam, Wiedziałam, jechałam.
No i słuchajcie, mamy,
Jechałam w tą stronę, to nic nie ujechałam.
mamy ponad jeden staczek tych, no, kurde, y, y, nasion, ale ja myślę, żeby sobie jeszcze tutaj zebrać.
Dlatego.
Sobie tutaj ogólnie okraść tą wioskę na całego, ale słuchajcie, rano się robi, więc nas zaraz będzie mogła... Ja nie myślę, że tutaj policja łazi, ale tak sobie po prostu sobie żartuję. Patrzcie, tak, takim tu robię.
Pierwsza.
Może go muszę wziąć jako zakładnika, bo on już za dużo wie.
No, tam też wstałam.
On, on za dużo wie, jak Eskimos, patrzcie.
Ładnie.
Eskimos na plaży z kością.
Tak wstałam.
Oni mieli z kości narzędzia, ale dobra, teraz nie o tym temat.
No słusznie.
Słuchajcie, próbujemy go... No dobra, i teraz szybko uciekać, uciekać, uciekać z tego wielkiego wyspa.
Nagrywa się.
<laughs> Z tego wielkiego wyspa, z tej, z tej wielkiej wioski. O.
Zrobił lekcję, zapisał i pani do Martyny postawiła.
To jest niemożliwe. Ja ciebie. Nie wierzę, takie widoczki tutaj.
Do której zamierzasz iść na
Nie wierzę, patrzcie. Słuchajcie, takie ładne widoki, ale ja się na pustyni osiedlam, ponieważ tam widać, że no, tą wioskę, nie chcę jej opuszczać. Tutaj, słuchajcie, będziemy mieli dobór ym, surowców typu stone, y, o stone, no cobblestone też oczywiście. Bo raczej go się wykopuje, a nie samego stone'a, ale
Na pewno z dwadzieścia minut jedziesz.
słuchajcie, ja tutaj proponuję się osiedlić, słuchajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie mój kanał. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie moje filmiki, łapkujcie moje filmiki, czy wam się podobają, czy nie, żebym wiedział, piszcie jaką serię robić. Będzie, słuchajcie, naprawdę dużo łapek, to, to ta seria będzie śmieszniejsza. Słuchajcie, jak będzie więcej łapek.
No jak jedziesz daleko, no ale
A, jeszcze ym, za niedługo zaproszę kolegę, to jeszcze wtedy będzie po prostu takie trollowanko jakby z nim. Będzie takie fajne to. Tutaj ogólnie tak tylko kopię w tym odcinku. Mi się nie podoba, to mi się nie podoba, słuchajcie. Kurde, ta, tamta wioska jest, dobra. Tak blisko. Mm, po prostu. I... No i słuchajcie, kopiemy sobie tutaj. Kopiemy tutaj. O, to moja siostra. Przepraszam was, ale słuchajcie, nie wkurzcie się. Śmiejcie się z niej. Śmiać, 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 śmiać się na zdrowie po prostu. Tak? I wow, patrzcie, jakie epickie. Jakie epickie tutaj. O, tam będzie nasza kopalnia. Słuchajcie, tam będzie nasza kopalnia. Ale ja już myślę, że ten odcinek, no czemu on musi dobiegać końca, ale słuchajcie, od razu zrobię kolejny. Tak? Nie mylicie się. Kurde, ostatnio mnie coś gardło boli. Tu, tu. Takie sobie tutaj zrobimy osłonki przeciwko tym villagerom. Tam zawsze tutaj zaniedbują nas. Mam, nie dają za dużo itemów też. Chociaż, chociaż ten Iron Chestplate i ten Obsidian to, to właśnie od nich dostałem w prezencie, okradając ich. Właśnie, okradając ich. Kurczę. Czy to jest prawda, że ja to źle robię? Tak, to jest prawda. No taki duży, to nie wiem, czy to... Eee, ale bez jaj. Kaktusy.
No, słuchajcie, za jakiś tam długi czas też będziemy już do innych krain pod, wchodzić, takich jak End, Nether, czy takie, takie podobne. Ale patrzcie, patrzcie, jaka masakra, do nas tutaj potwory wejdą. Też, słuchajcie, ja już kończę ten odcinek. Kończę patrząc się na tą wioskę. Jeszcze raz tutaj łapkujcie, subskrybujcie, a ja was przywitam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, kolejny odcinek będzie na wesoło, więc siema!